Moim zadaniem jako burmistrza miasta i gminy Kikół będzie zapewnienie najwyższych standardów obsługi mieszkańców naszej gminy. W tym celu chciałabym zinformatyzować i zmodernizować urząd oraz przeszkolić kadrę urzędniczą.
Z panią Renatą Gołębiewską znamy się od wielu lat, cenię jej kompetencje i doświadczenie w pracy i całym sercem polecam jej kandydaturę na burmistrza miasta Kikoła. Wiem, że sprawdzi się na tym stanowisku.
Dzięki przeszkoleniu pracowników jesteśmy w stanie poprawić jakość obsługiwania mieszkańców.